Cześć, siemacie, z tej strony Dinool, ponownie gramy w Memoreum, ponieważ wyszedł update graficzny dla Questa trójki. To jest moje pierwsze uruchomienie, więc tak samo jak wy jeszcze go nie widziałem. No, zdobyłem też kilka nowych rzeczy, przede wszystkim zaraz wam pokażę, jak się tylko gra załaduje. M P pięć
Pressurization complete.
zamiast strzelby.
Magnevon boots active.
Fajnie mi się z niego strzela, choć nie jest tak efektywny jak inne opcje.
Oxygen level minimal. Please proceed to safety as soon as possible.
A co do grafiki, już sama M P pięć super wygląda. Jeśli chodzi o rękawice, też jest fajnie. Zobaczymy plecak. O, plecak widać, że ma więcej faktury niż wcześniej. A sama P D A? P D A jak P D A. Hmm, nie wiem, czemu tu jest zero na zero, ale okej. Jak widać, że mam sześćdziesiąt na sto pięćdziesiąt. Trzeba będzie znaleźć więcej amunicji. Rozumiem, że tutaj. Hmm. Fajnie w ogóle zrobiony jest tutaj brak grawitacji. To jakieś jakby obłoki. Też bardzo fajnie wyglądają, że się skoncentrowały w coś przypominające okrąg. To można o, bardzo ładnie sobie przesunąć. No. I ten horrorowy moment no fajnie jest zrobiony. No, tu jest jakaś scenka w zamrożeniu. Dobrze, on w to próbuje strzelić. Tu widzę, że już wystrzelił. Okej. Tutaj chyba drzwi nie ma. Jak się zmieniło, to pewnie powinienem wrócić. Kurde, fajnie jest ten moment zrobiony. No szkoda, że tylko mi tak często tymi rękami trzęsie przy tych zmianach. Okej. Ha! Lewitujący, usmażony szczur. O. No. No co, to, że go nawet nie mogę bodnąć. No, tu coś ciekawego jest. Co to za miejscówki?
Okej, czyli to jest taki... Uuu, ręka. Dobra, czyli to jest jakaś zagadka. Spróbujmy to najpierw w pewien sposób zbrute force'ować. G. Dobra, no to lecimy. G, A. Hmm. Jest tu jakaś w ogóle podpowiedź? Ech. Dobra, G, A, tyle wiemy. G, A, C. G, A, C. To raczej też nie. No powinno nam to w miarę szybko pójść. G, A, C, I. Lecimy od B. Dobra. C, I. G, A, C, I, D. No, aby nie było tak źle. Myślałem, że wszystkie te trzeba będzie pociągnąć. I teraz pytanie, skoro to jest... Znaczy, je-, jeżeli to jest całe, bo tak mi się wydaje.
Ej, całkiem, całkiem spoko wygląda. Nawet nie zauważyłem wcześniej, że jesteśmy w otwartej przestrzeni. Tak. To było wszystko, co trzeba było z tymi dźwigniami zrobić. Hmm. Loading, dobra, jeszcze kawałek razem pogramy. No jak widzieliście, ani jednego przeciwnika tu nie było, a jednak pewnie chcecie wiedzieć, jak działa ta M P pięć.
Magnibond boots inactive. Oxygen level normalized.
Oh, thank God. You're back inside. Won't lie, had me worried there for a second. It's been, uh, well, pretty lonely up here in the bridge. You're the first person I've talked to in almost a month. Let me ask, uh, are you a beer guy or a wine guy? No. Wait, I can see you with a gin and tonic. <laughs> Either way, when you help me get back to the junction, I'm gonna take a look around that bar in there. See if the chatter's left us anything good.
Co tu mamy? Exotic weapon, the Baron. Pick up by pressing and holding the grip button, release it with integrate with your Gaia suit. You can now purchase exotic ammo. Hmm.
U C T double-barrel shotgun. Designation, Baron. Integration complete.
Czyli co? Czyli ja M P pięć straciłem? A, tak mogę, tak mogę ją sobie wymieniać. Spoko. A bierzemy dwururkę. Okej. Ale nie będziemy jej tu używać. Słyszycie to co ja? No. Apteczka. Zostawimy ją sobie, gdyby nas pogryźli.
Ktoś coś mówił, że strzelba nie jest zbyt potężna? Podstawowa może nie. To ta daje radę. Dobra. Przerzućmy się na M P pięć, bo obiecałem wam pokazać, jak ona działa. Może jeszcze nie. Na tych szkoda M P pięć. O, tu można broń zmienić. Ale dobra. Wejdziemy coraz dalej, a ja bym chciał jednak wykorzystać tamtą apteczkę znalezioną. Tu mogę ammo kupić, spoko. Jak to tutaj wygląda? Tutaj po prostu nie ma nic. Okej. Hmm, czy ja chcę, chcę ammo kupić jak najbardziej, więc tym się za chwilę zajmiemy. Najpierw apteczka. Teraz ammo. Ile tu mam? pięćdziesiąt osiem. Trzy myślę. Trzy myślę mogę kupić. Zobaczmy, jak z tą amunicją egzotyczną. trzy na osiemnaście. No to tej też mogę trochę kupić, ale mam cztery tysiące. Powiedzmy, że kupimy dwa pakieciki. No nie wiem, ile tego potem znajdę ewentualnie. piętnaście na osiemnaście. Dobra, nie jest źle. I przechodzimy na razie na M P pięć. Zobaczymy, czy będę w stanie ją ulepszyć. To jest też kolejna z mechanik, którą w międzyczasie pomiędzy nagrywaniami odkryłem. Albo raczej została mi przedstawiona, bo to nie jest nic tajnego. A, tutaj jeszcze nie. Tutaj mam na razie możliwość wymiany uzbrojenia. Czy chciałbym na przykład tą M P pięć wymienić na coś innego. Nie chcę. Ogólnie najlepsza moim zdaniem jest Cobra. Ram to jest ten podstawowy shotgun, a to jest Lion. Z tym, że dobrze mi się nim po prostu gra. Ale jeżeli chcecie grać efektywnie, to bierzcie Cobrę. Do rozbudowania jest jeszcze inny automacik.
No. No i spoko, mam bodajże maksimum dostępnej amunicji. To nie. No to też nie. No, widzę, że teraz widzicie, jest niebieskie, jak jest puste i żółte, jak jest coś w torbie. Tego nie było. Avoid unknown substances. No w sumie prawda. Yy, dobra, i gdzie ja? A, tutaj mam iść i do tego potrzebuję śrubokrętu. Hmm. Boże! Jak widzicie, M P pięć ma duży rozrzut. Zrzucona amunicja wraca do puli, także tym się martwić szczególnie nie trzeba. A już myślałem, że to trzeba prądem potraktować. Co to jest? Jak widzicie, większość magazynka idzie na jednego, ale można go fajnie trzymać na dystans, kontrolując ogień. Co to jest? A, śruba.
To za chwilę. Sprawdźmy szafkę. Coś mnie tam dźgnęło, więc sobie użyję. Jak widzicie, idealnie magazynek poszedł. <clears throat> Trzeba tylko zachować spokój i w miarę można M P pięć operować. Wiem, że normalnie używam na niego tego pistoleciku elektrycznego, ale był na tyle blisko, że nie chciałem ryzykować, że wystrzeli. No, tu się zaraz amunicji dokupi. Trzeba zeskanować. O, tu jest walizka. Ją można palnikiem przeciąć. O, egzotyczna amunicja, spoko. Czy ja chcę, chcę sobie kupić? Spróbujmy na razie jedną, jak to będzie wyglądać. Jeszcze mogę jedną kupić. Tam chyba coś żyje. Najpierw oczyśćmy teren.
To za chwilę. Trzeba wybadać, gdzie jest przejście dalej, żeby przypadkiem nim nie pójść przed sprawdzeniem wszystkiego innego. Jak widzicie, w sytuacjach stresowych też w miarę daje radę. Tu jest raczej przejście dalej, ale tam jest do... Dobra, można to sobie przejrzeć. Albo nie, za bardzo się oddalamy. Najpierw ogarnijmy wszystko, co jest tutaj. Nie pamiętam, czy mnie coś ugryzło, ale... No i ładnie trzymamy tutaj zapas amunicji. Dobra, idziemy zobaczyć tamtę kratkę wentylacyjną. Dobra, tu są tylko zapasy. Sztuk dwie. No to idziemy tam, gdzie mieliśmy iść dalej. To mnie ciekawi, czy to nie jest bardziej tajna miejscowa, ale wolałbym się tu rozejrzeć. O właśnie. Tamto jest raczej miejsce, którym mamy faktycznie przejść. A, na to wygląda. Tu też tam będzie palnik potrzebny.
Jak widzicie, ten palnik jest trochę niechętny. No właściwie te sztaby metalowe są trochę niechętne. Jeszcze dwa. Bo ten, ten jakoś tak po jednym odszedł, nie? Mogliby nad tym odrobinę popracować, przyznaję. Okej. Flipnął sobie kontenerek. Tu coś jest, nie? Jak, jak widzicie. Tu coś jest i tu coś bije. Nie wiem, czy to nie będzie jakiś może kolejny bosik. Hmm. Więc już wydaje mi się, że... O, to tamtego nie chcę otwierać, nie? Ale chyba będę musiał. No nie chcę tego otwierać. Już widziałem, że coś tam popierdala. Idziemy tutaj. No i dobra, to by było na tyle. Także cieszę się, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.